I ruszyły. No i troszkę przy starcie Caro Giorgio się potknął, ale jest w czubie. Z tyłu galopują Inter Approach oraz El Corazon, a na prowadzenie wychodzi Donia. Donia na drugiej pozycji Ten Coins, Donia Ten Coins, bardzo szeroko Drink Life. Donia i Ten Coins, to jest czołówka. W połowie zakrętu Donia na drugiej pozycji Ten Coins, na trzecim miejscu Espresso, później Quibou, Drink Life, Caro Giorgio, Power Barbarian, Inter Approach oraz El Corazon. I konie wychodzą na prostą. Wyprowadza Donia i ucieka. Donia przy kanacie przeciska się Inter Approach. Środkiem toru finiszuje Ten Coins. Donia, Ten Coins. Donia i Ten Coins, do walki włącza się jeszcze Espresso. Ten Coins, Espresso, Donia przy kanacie Inter Approach. Ale tutaj Ten Coins utrzymuje prowadzenie. Ten Coins. Ten Coins wygrywa gonitwę na drugim miejscu Espresso, trzecia Donia.